No, zakładaliśmy tutaj, że chcemy zdobyć trzy punkty, ale wydaje mi się, że Ruch od, od samego początku do końca też postawił wysoko poprzeczkę i grało trzy punkty, także wydaje mi się, że remis sprawiedliwy.
Ty musisz być szczególnie zadowolony, tak jak powiedziałem, drugi mecz, drugie trafienie.
Zgadza się, napastnika rozlicza się ze strzelonych bramek, no te moje statystyki są zadowalające, także no na pewno cieszy debiut w Koronie od, od pierwszych minut i od razu bramka, także, także no powoli małymi kroczkami idę do przodu. Trener tak to ustalił, że, że Sobol zaczyna jako wysunięty napastnik. Chciał troszeczkę trener chyba namieszać, tak jak namówił w, w, w defensywie Ruchu, troszkę ich zdezorientować, no i udało się. Ja jako boczny pomocnik strzeliłem bramkę i, i na pewno ten cel, który, który trener sobie założył, to te założenia przyniosły efekt.
Tak, myślę, że i Ruch, i my się starali wygrać ten mecz. Ta determinacja raczej u nas było widać i chcieliśmy go bardzo wygrać. Nie udało się, dwie stracone bramki. Szkoda tego, zakładaliśmy, że spróbujemy zagrać na zero z tyłu i nieco strzelimy. Mecz się rozpoczął bardzo dobrze. Szkoda, że my tego nie utrzymali. Ja myślę, że w końcówce zabrakło malutko szczęścia, może, może tam dwa karne mogli być. Sędzia nie, nie podyktował dwa dwa i Ruch się starali, my się starali, no raczej sprawiedliwa remiza.
Mhm. Zwłaszcza początek drugiej połowy był w waszym wykonaniu bardzo dobry. Przycisnęliście ten Ruch, nie mogli wyjść z własnej połowy. No wtedy fajnie by było, jakby wpadła bramka.
Oczywiście, że fajnie, jak grasz wysoko pressingiem, ale jest, na, jesteś narażony na kontrę i e, Ruch miał groźnych zawodników do kontry i potem jeszcze zmienili Zieńczuka tak samo do kontry, e, nieprzyjemny zawodnik. Szkoda, że nie padło, no mówię, no, zostawiliśmy serce na boisku i chcieliśmy go wygrać, że nie wyszło. No, mam nadzieję, że szczęście na, będzie przy nas stała teraz w kolejnym meczu na wyjeździe. Zobaczymy.
Cztery punkty po dwóch pierwszych meczach to dobry dorobek?
Jak się to odbierze, Mógł, mogło być sześć, mogło, mogło być mniej, no. Ja się cieszę z tych czterech punktów, a mówię, no, byliśmy blisko e, dzisiaj zwycięstwa.
Wynik dwa dwa jest sprawiedliwy?
No wydaje mi się, że tak, po, tak, po całym przebiegu spotkania wynik remisowy jest sprawiedliwy, chociaż patrzyliśmy od razu na kontrowersje. Szkoda, że sędzia nie, nie podyktował na Grzegorzu Lechu karnego, bo mogłoby to się skończyć wynikiem dla nas trzy dwa.
Cztery punkty jednak nie martwią, prawda? Bo to jest dobra zaliczka na samym początku.
Wydaje mi się, że tak, no, patrząc y, y, punktowo, no, to jest pierwsze miejsce. Druga kolejka to nie ma co patrzeć teraz na bramki.
Na razie się cieszymy z, z tej zdobyczy, ale no w tych kolejnych meczach będziemy szukać następnych punktów.
Mówiłeś, że ruch, znaczy mecz z Ruchem był bardzo fajny. Chyba się dobrze pokazaliście dla dwudziestu dwóch różnych krajów świata, które was dzisiaj oglądały.
No wydaje mi się, że tak, no jakiś tam poziom prezentowaliśmy. No szkoda, że gospodarze nie wygrali tego meczu, bo lepiej by się <laughs> dla nas teraz pracowało w tym tygodniu i również <laughs> z dwudziestu dwóch krajów pan mówi, no <laughs> zaskoczył mnie tym pan, ale w Eurosporcie tak, ale no bardzo, <laughs> bardzo fajnie, oby więcej takich meczów.
W Eurosporcie był widok.
Myślę, że mecz obfitował we wszystko, co y, najciekawsze w futbolu. Co prawda tylko do przerwy. Po przerwie już to widowisko, przynajmniej w mojej opinii, troszeczkę siadło, ale faktycznie, gdyby spojrzeć na całokształt, y, cztery bramki, sporo fajnych akcji, sporo dramaturgii, dwa rzuty karne, sytuacja zmieniała się. To Korona była na prowadzeniu, to skończyło się remisem, myślę, że sprawiedliwym.
Pierwsza połowa bardzo wyrównana, natomiast w drugiej już chyba Korona osiągnęła e, lekką przewagę i z tego wyniku zresztą powiedział to nawet trener Fornalik, możecie być zadowoleni.
Mhm. Myślę, że tak. Po przerwie Korona posiadała inicjatywę. Za wiele z tego nie wynikało, ale faktycznie to oni przeważali i myślę, że ten remis yy, no musi, musi nas zadowalać.